Burmistrza Namysłowa Krzysztofem Kuchczyńskim i przewodniczącymi Rady Miejskiej panem Jarosławem Iwanowczykiem na czele. Witamy bardzo serdecznie również przedstawicieli zakładów pracy, organizacji społecznych, politycznych, gości oraz
Raz, raz. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, dostojni goście. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj z Państwem brać udział w dożynkach gminnych Anno Domino 2014. Szczególnie serdecznie witam gospodarzy i mieszkańców gościnnej Głuszyny, którzy podjęli trud zorganizowania dożynek gminnych, za co im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Tak, tak, tak. Brawa. Witam również licznie przybyłych mieszkańców gminy Namysłów oraz gmin ościennych, honorowych i zasłużonych obywateli, duchowieństwo, a także przedstawicieli pana wojewody, przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego. Witam radnych Rady Miejskiej i radnych Powiatu Namysłowskiego. Bardzo serdecznie ich witam. Brawo. Witam przewodniczących zarządów osiedli, przewodniczących spółek, pracowników oświaty, pracowników samorządowych oraz wszystkich, wszystkich przybyłych tutaj do nas gości. Serdecznie ich witam.
Oto chleb.
Owoc Matki Ziemi.
Oto chleb.
Symbol życia.
Oto chleb.
Plon pracy rolnika.
Oto chleb.
Dar Boży.
Panie burmistrzu, przekazujemy dziś ten bochen chleba z tegorocznych zbiorów. Dzielcie go równo i sprawiedliwie. Nie za wiele, nie za mało, by dla wszystkich stało. Przynosimy nasze nadzieje i prośby. Pragniemy, aby ciężka praca rolników była doceniona przez tych, którzy go spożywają.
Drodzy rolnicy gminy Namysłów, szanowni mieszkańcy Głuszyny, szanowni goście. Chylimy czoła przed wami, którzy dla ziemi i z płodów tej ziemi żyją. Za waszą pracę, za trud, za ciężko spracowane dłonie. Każdego roku przy okazji Święta Plonów słyszycie życzenia sprawiedliwego podziału chleba, tak by nikomu go nie zabrakło. Któż jak nie wy najlepiej tego doświadczacie na co dzień. Powszechnie wiadomo, że nikt inny jak prawdziwie rolnicza rodzina nie podzieli chleba sprawiedliwie tak, by nikomu go nie zabrakło. Bo któż wie tyle co wy, że chleb ten powstał z ciężkiej i mozolnej pracy, pełnej poświęcenia, ale i szacunku i miłości do polskiej ziemi. Drodzy rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, jesteście nie tylko tymi, którzy karmią. Stanowicie element stałości i trwania narodu. Celnie scharakteryzował to wybitny Polak Wincenty Witold, mówiąc, że chłop zachował w najgorszych chwilach ziemię, religię i narodowość. Te trzy wartości dały podstawę do stworzenia państwa. Jest takie powiedzenie: dobry gospodarz. Dobrego gospodarza łatwo poznać. Od lat przyglądam się wsiom naszego powiatu i z satysfakcją mogę stwierdzić, że dobrych gospodarzy mamy wielu i z roku na rok coraz więcej. Dobry gospodarz to taki człowiek, który zanim obsieje swoją ziemię, to zastanowi się kilka razy, czy to, co zrobi, da dobre i wysokie plony, czy jest opłacalne, czy zainwestowana złotówka da zyski.
Dobry gospodarz szanuje swój dobytek. W końcu dobry gospodarz dba o całe gospodarstwo, a nie tylko o jego część, choćby ścieżkę przed domem. Za 2 miesiące będziemy wszyscy wybierali gospodarzy naszego miasta, powiatu, gminy. Życzę nam wszystkim, by byli to dobrzy gospodarze. Życzę, byśmy dokonali dobrych wyborów. Jako gospodarze powiatu namysłowskiego dużą wagę skupiamy na udogodnieniu życia mieszkańców wsi. Popatrzmy chociażby na Głuszynę i jej okolice. Z początkiem września tego roku odebraliśmy wyremontowaną drogę z Głuszyny do Smogorzowa. W samym Smogorzowie jeszcze w tym miesiącu powinna zakończyć się budowa blisko półkilometrowego chodnika przy tej samej jezdni. Z końcem miesiąca powinny zakończyć się również prace nad przebudową drogi w Kowalowicach w kierunku na Głuszynę. Naszymi priorytetami były, są i będą edukacja młodzieży oraz bezpieczeństwo i zdrowie mieszkańców powiatu. Szpital Namysłowski cieszy się swoją stosunkowo dobrą kondycją finansową dzięki wsparciu udzielonemu przez powiat. Nawet mimo tego, że pozostali współwłaściciele tej placówki gminy powiatu namysłowskiego przez ostatnie lata nie dołożyły ani złotówki do jej funkcjonowania. Szanowni Państwo, niech ten dzień dożynek będzie ukoronowaniem całego roku pracy rolnika i jego rodziny. Niech przyniesie prawdziwą radość i spokój, a dobry Bóg da nam wszystkim siłę i wiarę.
Wójtowie, szanowni państwo, mieszkańcy gminy Namysłów i Głuszyny. W imieniu wojewody opolskiego, pana Ryszarda Wilczyńskiego, pragnę serdecznie pozdrowić wszystkich organizatorów i uczestników dzisiejszych dożynek w Głuszynie. Pan wojewoda niestety nie może uczestniczyć w dzisiejszych uroczystościach, tym niemniej przygotował list adresowany do państwa, tym samym pozwolę sobie go odczytać. Szanowny panie burmistrzu, dziękuję za zaproszenie do udziału w tym pogodnym święcie o wielowiekowej tradycji. Pragnę z tej okazji przekazać rolnikom słowa szacunku za ich całoroczny trud. Opolskie rolnictwo wyróżnia się nowoczesnością, wydajnością, tworzy wspaniały wzorzec gospodarności i etos dobrej pracy, a jednocześnie zrozumienie, że przyszłość wsi zależy od postępu i dbałości o jakość wytwarzanych produktów.
Rolnictwo pozostaje ważnym sektorem gospodarki narodowej, znaczącą częścią polskiego eksportu i współtwórcą rozwoju ekonomicznego kraju. 10 lat członkostwa w Unii Europejskiej okazało się sukcesem polskiej wsi. Rolnicy sprostali wyzwaniu, pokazali, że są przedsiębiorczy i konkurencyjni, a polska żywność jest ceniona na europejskich rynkach. To, co również bardzo cieszy na wsi, to przedsięwzięcia podejmowane w sferze społecznej, edukacji, ochrony środowiska, sportu oraz ochrony dziedzictwa kulturowego i tradycji. Wszystko to po to, aby wieś była coraz lepszą przestrzenią do życia, do zaspokojenia aspiracji i spełnienia życiowych planów. Aktywność i zaangażowanie obywatelskie dziś również mają swoje święto. Życzę Państwu, aby piękna atmosfera dożynkowego świętowania była obecna w Państwa domach przez cały rok, by nie zabrakło Państwu powodów do satysfakcji zawodowej i osobistej, a sprawy polskiej wsi zmierzały stale w dobrym kierunku. Podpisano wojewoda opolski, pan Ryszard Wilczyński. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Na wstępie witając może ogólnikowo wszystkich, nie wymieniałem z imienia i nazwiska, ale mnie osobiście bardzo cieszy to, że co roku zawsze jesteście obecni, jesteście na tych dożynkach. Dziękuję wam naprawdę z szczerego serca. Nigdy nie zawodzi mnie, chociaż nie mogłem być ostatnio, Zenek Kotarski, wójt gminy Domaszowica. I za to bardzo mu dziękuję, że jest tu. Jest wójt z Wilkowa, jest pani naczelnik Urzędu Skarbowego, która przecież Głuszynianką jest. I wy, mili goście, za to wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że tu jesteście w Głuszynie. Pomimo tego, że na ostatniej jej sesji trochę było ostrzej o Głuszynie, to jednak widzicie, że Głuszyna potrafi się zmobilizować, potrafi być gościnna. I myślę, że te pieniądze, które Wysoka Rada uchwaliła właśnie na ten kościół, kościół, który, nie ukrywam, jest mi również serdecznie bardzo bliski, bo dzieliłem się dzisiaj jeszcze w kościele z panem przewodniczącym, z moim zastępcą, że ten kościół, w tym kościele zostałem ochrzczony, zostałem, pierwsza komunia moja, bierzmowanie i również ślub dał mi ksiądz Kruczek. Nie ukrywam, dlatego też i jest mi również i ta miejscowość no bardzo, bardzo bliska. I myślę, że te pieniądze, zresztą sami żeście widzieli, nie będą zmarnowane.
Dziękujemy wszystkim rolnikom za ten trud pracy, ale proszę, zobaczcie, jak nasza wieś się zmienia. Już nie ma tylu rolników, co kiedyś. Ja pamiętam chociażby moje Brzezinki, 11 numerów, ale było 7 rolników. Dzisiaj jeden tylko został. W Głuszynie też widzimy, jak to się zmienia i wieś się będzie dalej zmieniała. I my musimy na tą wieś też starać się już inaczej patrzeć. Musimy przede wszystkim myśleć o jej infrastrukturze. Dla nas chyba, dla mnie osobiście też jest przyjemnie, jak możemy powiedzieć, że mamy już 1/3 gminy, 2/3 gminy skanalizowane. To jest, jakby nie było, to jest bardzo, bardzo dużo i bardzo ważne. Mam nadzieję też, nie chcę tu żadnych deklaracji składać, bo teraz trzeba to ostrożnie, bo okres wyborów, to zaraz będę pomówiony, że robię jakąś kampanię, ale myślę, że i czas przyjdzie na te kanalizacje i w Głuszynie, i w Ligocie Książęcej, i w Brzozowcu. To są jeszcze takie miejscowości, które są duże, a daleko, dalej oddalone od Namysłowa. Ale 32 sołectwa w naszej gminie, to jakby nie było, to jest bogactwo. To jest wielkie bogactwo. Ja się z tego cieszę, że tyle właśnie wsi jest. Bo dzisiaj jak możemy porównać sobie, jeszcze ostatnio miałem przyjemność z mieszkańcem Brzegu rozmawiać, oni jakby podzielili, nie chcieli wsi, zostawili sobie tylko miasto i dzisiaj mają problemy. U nas tego nie ma. U nas się wspiera nawzajem. Wieś wspiera miasto, a miasto wspiera wieś. I przez to będzie nasza gmina, gmina Namysłów, rosła w siłę, a mieszkańcy jej będą żyli w dostatku. Z całego serca właśnie tego im życzę. Dziękuję za uwagę. Naszych uroczystości. No oczywiście wszystkim życzę miłej zabawy. Pogodę żartujemy, że przywieźliśmy z Wilkowa, bo tydzień temu u Bogdana była super pogoda, to jak przywozili tu namioty, to od razu zabrali trochę pogody i dlatego dzisiaj też u nas piękna pogoda. A na rozpoczęcie dzisiejszych naszych uroczystości, jak zwykle, strzał. Dzieciaczki, proszę uszy tylko przytkać, bo będzie głośno. Proszę bardzo.
Żniwa się zaczęły, kombajn ruszył w pole, rolnik z kombajnem.
Raz, raz, zacina się. A jeszcze były dzieciaczki mniejsze. Proszę na scenę, chodźcie tu. Mam dla was cukierki, które występowały. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu wszystkie. No i to jest nasza przyszłość. To jest nasza przyszłość.